Dołącz do nas na Patronite i Discordzie. Linki w opisie pod filmem. Nie wiem, skąd przybyło. Nie chcę nawet wiedzieć, od jak dawna było przy mnie. Do niektórych spraw zwyczajnie nie powinno się wracać. Chociaż roztropniejsze byłoby stwierdzenie, iż nie tyle nie powinno, co jest to niekiedy koszmarnie niebezpieczne. Tak też było w moim przypadku. Jednak patrząc na tamte wydarzenia z perspektywy dorosłego już człowieka, a tym samym łącząc ze sobą pewne fakty, nie mogłem tego zwyczajnie zostawić. Nie pamiętam, abym w dzieciństwie miał styczność z jakimikolwiek zjawiskami paranormalnymi. Tak było przynajmniej do pewnego pamiętnego dnia. Miałem wówczas około 5 lat. Z trudem przychodzi mi określenie natury tego zjawiska. To wydaje się teraz być czymś zbyt skomplikowanym, by rozpatrywać tu podział na dobro czy zło. Siedziałem wtedy na środku mojego małego pokoju, bawiąc się plastikowymi żołnierzykami. Pamiętam, że tę dziecięcą beztroskę przerwał jakiś dźwięk. Jak gdyby coś upadło na podłogę. Nie przejąłem się tym praktycznie w ogóle i wróciłem do dalszej zabawy. Jednak po chwili dźwięk się powtórzył. Gdy odwróciłem się za siebie, zobaczyłem ciemność. Na kilka sekund. Dosłownie straciłem wzrok. Chociaż nie widziałem absolutnie nic, tak inne moje zmysły wydawały mi się wówczas niesamowicie wyostrzone. Poczułem powiew zimnego powietrza na mojej twarzy. Z każdą kolejną chwilą chłód się nasilał. Coś wielkiego i jednocześnie przeraźliwie zimnego postępowało w moim kierunku. Nagle ciemność w mojej głowie wypełniła swego rodzaju wizja.
Zimno okrywało już całe moje ciało. Znajdowałem się w miejscu, w którym już kiedyś przyszło mi być. Gdy próbowałem wstać, coś w ciemności blokowało mi drogę. Próbowałem wyprostować przed sobą ręce, jednak bezskutecznie. Pod moimi małymi rączkami wyczułem coś drewnianego. Było strasznie ciężkie. Wokół mnie począł rozbrzmiewać cichy, ledwie słyszalny lament. Zacząłem się dusić. Resztkami sił próbowałem wołać o pomoc. Kiedy myślałem, że za chwilę umrę, wzrok powrócił. Ponownie siedziałem w swoim pokoju, otoczony przez zabawki. Czułem się zupełnie tak, jak przed całym tym zajściem. Chłód jednak nie ustępował. I chociaż nie pokrywał już całego ciała, wciąż mroził krew w żyłach. Najdziwniejsze było wrażenie bycia obserwowanym. Jakieś spojrzenie przeszywało mnie na wylot. Czułem to. Czułem to w mojej głowie. Miałem wrażenie, że to coś przegląda dokładnie moje i tak nieliczne wspomnienia. Poczułem niesamowity strach, który kazał rzucić się w ucieczkę. I tak też zrobiłem. Natychmiast zerwałem się z miejsca i pobiegłem do swojej mamy. Przebiegając przez przedpokój, kątem oka zerknąłem w kierunku lustra. Wówczas, po zobaczeniu odbicia, już wiedziałem, co dokładnie mi się przyglądało. Lustro po chwili pękło. Dźwięk spadających odłamków niósł się po całym domu. Poczułem, jak tracę czucie w kończynach. Upadłem na podłogę. Nie do końca rozumiałem, co się ze mną dzieje. Słyszałem przerażony głos mojej mamy. Próbowałem do niej coś powiedzieć, jednak na marne. Głosy ucichły. Przebudziłem się dopiero po kilku godzinach. Kiedy otworzyłem oczy, ujrzałem zebranych wokół mnie rodziców, lekarza i to coś, co wisiało tuż nade mną. Od tamtego czasu widywałem go coraz częściej. Z każdą kolejną wizytą, jak na ironię, strach przed nim stawał się mniejszy. Nie przypominam sobie, by mi w czymś przeszkadzał. Tylko bacznie mi się przyglądał, przeszywając swoimi pustymi oczodołami.
Kiedy byłem już trochę starszy, próbowałem nawet z nim rozmawiać, lecz on ciągle milczał. Czasami z głębokiego snu wyrywał mnie cichy lament, tak upiorny, a jednocześnie dołujący. Ciężko stwierdzić, czy należał do kobiety, czy też mężczyzny. Głosy ewidentnie na siebie nachodziły. Co dziwne, nie byłem w stanie określić nawet jego źródła. To żałosne zawodzenie było dosłownie wszędzie, zarówno wokół mnie, jak i w mojej głowie. Tylko ja potrafiłem go dostrzec. Mimo to nie potrafię go opisać. Nawet jeśli bym spróbował, i tak nawet w najmniejszym stopniu nie oddałbym tego, czym to coś było. To nie było stworzone z materii, którą znamy i rozumiemy. Prędzej było jej wypaczeniem, szkaradną karykaturą życia. Za każdym razem było inne. Prawdę mówiąc, wątpię, czy kiedykolwiek było człowiekiem. Do pewnego czasu zagadką dla mnie był również dziwny zapach, który wraz z tym czymś się pojawiał. Był strasznie drażniący i przywodził mi na myśl jedynie spalone mięso. Teraz już wiem, że to nie on był jego źródłem. W pewnym momencie jego odwiedziny zaczęły stawać się coraz krótsze. Co więcej, z każdym kolejnym rokiem zmieniał się również charakter jego wizyt. Zazwyczaj pomimo samego faktu, że to coś było i stale mi się przyglądało, nie czyniło jakichś większych problemów. Okazjonalnie miewałem mniej lub bardziej przerażające wizje, ale to działo się naprawdę rzadko. Później miało to ulec drastycznej zmianie. Każde jego kolejne pojawienie się zaczęło zwiastować kłopoty. Nie wiem, co było przyczyną tak nagłej zmiany. W każdym razie od moich 18 urodzin widywałem go również za moim bratem. Ten jednak zupełnie nie zdawał sobie sprawy z tego, że to coś bezustannie nad nim wisiało. Nawet kiedy kładł się spać. Niestety, pewnego ranka mój brat już się nie obudził, a to coś zniknęło, tak jak i jego życie. Byłem zrozpaczony. Nie wiedziałem, czy to moja wina, że on już nie żyje. Czy to ja zrobiłem coś nie tak. Mój smutek w bardzo krótkim czasie zmienił się w niesamowity gniew. W tym żałosnym amoku przekląłem ten byt za to, że odebrał mi brata. Wówczas chciałem za wszelką cenę pojąć naturę tego bytu oraz to, dlaczego to właśnie ja stałem się jego ofiarą. Byłem strasznym egoistą.
Śmierć mojego brata była jedynie jedną z wielu, które wkrótce miały przetoczyć się przez całą moją rodzinę. To było okropne. Co parę miesięcy umierał ktoś bliski mojemu sercu. Śmierć miała naprawdę obfite żniwa. Spostrzegłem jednak, że z każdym kolejnym pożegnaniem stawałem się coraz bardziej obojętny na to wszystko. Bo jak inaczej miałem się zachować? Było to jedyne wyjście, by nie oszaleć. W mojej głowie rodziły się kolejne pytania, które odbijały się jedynie echem bez żadnej odpowiedzi. Widywałem to coś na pogrzebach moich bliskich. Przenikał pomiędzy żałobnikami, bezustannie mi się przyglądając. Jego wygląd, czy raczej kształt, za każdym razem był inny. Jednak nadal wychodził poza ludzkie rozumowanie. Nie mogłem zbyt długo na niego patrzeć. On tego nie lubił. Kiedy w czasie ceremonii pogrzebowej opuszczano trumnę do dołu, byt ten zdawał się okrywać ciemnym całunem swej natury dębową skrzynię. Wówczas znikał na dłuższy czas. Po upływie maksymalnie 3 miesięcy znów się pojawiał. Kątem oka dostrzegałem, jak ciągle krąży wokół mnie, niczym wygłodniały sęp, niecierpliwie czekający na swoją ofiarę. Z każdą kolejną jego bytnością miewałem się raz po raz gorzej. Moje ciało trawiły coraz to gorsze choroby. Każdego ranka krztusiłem się własną krwią. Całymi dniami cierpiałem z powodu niesamowicie długich i bolesnych migren. Czułem, jakby coś dosłownie rozrywało mój mózg od środka. I to wieczne, niekończące się zimno. Jeździłem po najlepszych specjalistach. Przyjmowałem nawet eksperymentalne leki. Jednak mimo to mój stan jedynie się pogarszał. Pewnego razu, kiedy wymiotowałem dziwną czarną mazią, zrozumiałem pewną ciekawą właściwość bytu stojącego za mną. Jego odbicie w lustrze znacznie różniło się od tego, jakim widziałem go normalnie. Odbicie przedstawiało go o wiele bardziej przerażająco, niż można to sobie wyobrazić. Nawet najgorszy koszmar w najbardziej wypaczonej wyobraźni nie mógł zrodzić czegoś tak bardzo upiornego. Był niczym bluźniercza personifikacja wszystkich, nawet tych najgłębiej skrywanych przez nas lęków. Po chwili lustro pękło.
Wkrótce zostałem sam. Całkiem sam. W wieku zaledwie 25 lat stałem się jedynym żyjącym przedstawicielem mojej rodziny. Wszyscy, którzy byli mi bliscy, prędzej czy później przechodzili na tamten świat. Zapewne z dużą pomocą tego czegoś. Do końca życia nie zapomnę tego, jak się czułem, będąc jedyną osobą na pogrzebie mojego ojca. Nie było nikogo więcej, kto mógł przyjść. To niesamowite, jak ogromny wpływ to coś na mnie wywierało. Było niczym pasożyt żerujący na szczęściu mojej duszy. Nie miałem już zupełnie nikogo. Czułem, jak z każdym kolejnym dniem iskierka mojego życia gaśnie. Jak zaczyna zanikać pośród wzburzonych fal oceanu ciemności. Przestałem wychodzić z domu. Zamknąłem się na otaczający mnie świat. Otwarty byłem jedynie na krążące we mnie coraz gorsze myśli. Popadłem w coraz większą paranoję. Niekiedy, zerkając w lustro, zdawało mi się, że widzę kogoś z moich bliskich. Nie miałem pojęcia, co jest prawdą. Być może była to tylko kolejna sztuczka tego czegoś. Wkrótce byt począł nawiedzać mnie również w snach. Były bardzo niejasne, pełne symboli, których mój umysł nie potrafił nawet pojąć. Najdziwniejszy był strach. Bezustannie uderzał we mnie niczym fale lodowatego powietrza. I chociaż senne wizje nie zawierały w sobie żadnych obrazów, które można by uznać za straszne, lęk był jak najbardziej prawdziwy. Nie znikał. Nawet kiedy otwierałem oczy. Wówczas zrozumiałem, jak bardzo cienka jest granica między tymi dwoma światami. Lęk przed nieznanym ciągle wypełniał moje ciało. Przebiegał przez nie niczym krew biegnąca przez żyłę. Mojej świadomości nie opuszczało przeczucie, że coś nieubłaganie się do mnie zbliżało. Coś ważnego, co miało rozwiać wszelkie moje wątpliwości. Niemniej jednak bałem się snu. Tym samym funkcjonowałem tylko i wyłącznie dzięki krótkim drzemkom, z większości których nie zdawałem sobie nawet sprawy. Mijały kolejne dni. Im dłużej starałem się pojąć obłąkańczą naturę nawiedzającego mnie bytu, tym bardziej sam popadałem w otchłań własnego szaleństwa. Nie potrafiłem już dłużej znieść samotności oraz bólu, które bezustannie mnie trawiły. Chciałem, aby ten koszmar się wreszcie skończył, aby ta słaba iskierka wreszcie zgasła.
Robiłem wszystko, by tak się właśnie stało. Jednak to coś było odmiennego zdania. Nie chciało, bym przerywał nić swojego życia. Wolało przyglądać mi się, jak moje serce zaczyna bić coraz wolniej, jak stopniowo stygnie moje wyniszczone ciało. Tymczasem to coś bezustannie krążyło gdzieś wokół mnie. Karmiło się strachem, który bezustannie ze mnie wypływał. W końcu nadszedł ten dzień. Nie było go przy mnie. Tak samo zniknęły lęki, samotność oraz wszelaki ból. W ich miejsce wstąpił spokój. Czułem się wolny od tych wszystkich straszliwych myśli, które od jakiegoś czasu bez przerwy mnie dręczyły. Przede wszystkim byłem wolny od tego czegoś. Nigdzie go nie widziałem. Nawet wtedy, gdy zerkałem kątem oka. Czułem się jak nowonarodzony. Wtedy straciłem wzrok. W ciemności poczułem, jak uderzają we mnie fale lodowatego powietrza, które z każdą kolejną chwilą zdawały się przybierać na sile. Względny spokój ustąpił miejsca nieopisanemu lękowi. Znów poczułem zapach spalonego mięsa. To był on. Wrócił. Tym razem zapach był wręcz powalający. Czułem, jak się do mnie zbliżał. Nagle usłyszałem przeszywający lament zdecydowanie większej liczby osób niż dotychczas. Wokół mnie zaczął panować chaos. Pękały szyby, porcelana. Zupełnie jak gdyby przez moje mieszkanie przechodziła wichura. Rozpoczęła się nierówna walka o oddech. Na swojej dłoni poczułem dotyk przeraźliwego zimna. Wtedy przez całe moje ciało przeszła fala chłodu, który sparaliżował mnie doszczętnie. Było coraz zimniej. Zawodzenie, które rozbrzmiewało zewsząd, stało się jedną wielką kakofonią dźwięków. Wówczas straciłem słuch. Nie widziałem zupełnie nic. Mimo to czułem, że moje ciało opada. Chociaż próbowałem ze wszystkich sił się ruszać, moje ciało wciąż ogarniał paraliż. Dźwięki dobiegały do mnie. Jednak miałem wrażenie, że pochodzą z wnętrza jakiejś studni. Moje bezwładne ciało napotkało przed sobą jakąś ścianę. Powoli wracało do mnie czucie w kończynach. Nie odczuwałem żadnego bólu. Jedynie przerażające zimno.
Wraz z tym, jak zaczęły wracać siły, starałem się podnieść z powierzchni, na którą przyszło mi upaść. Kiedy wspierałem się na łokciach, przede mną począłem widzieć własne dłonie. Wzrok z każdą chwilą stawał się coraz bardziej wyraźny. Kiedy wstałem, bardzo szybko zapragnąłem znów stać się ślepcem. To, co zobaczyłem, sprawiło, że ze strachu i bezradności zacząłem krzyczeć. Mój wrzask dołączył do milionów innych, by po chwili zostać stłumionym przez przerażający i szaleńczy ryk. Przede mną rozciągał się czarno-szary krajobraz szaleństwa, pełen niezrozumiałych bytów, lamentów, cierpienia i horroru. Widziałem bezkres rozciągniętych twarzy w niekończącej się agonii. Niesamowity smród siarki i spalonego mięsa był tutaj wszechobecny. Czarne, rozciągnięte kształty krążyły nad nieskończonymi zwałami ludzi, co chwila przebijając nędzne ciała swymi ostrymi kończynami. To było piekło. Morze ludzkich ciał, nad którymi krążyły niczym czarne kruki przerażające byty. Cierpienia innych zdawały się wlewać do mojego ciała, które po chwili miało zapłonąć żywym ogniem fizycznego bólu. Padłem na kolana. Ponownie straciłem czucie w kończynach. Przede mną znów zapanowała nieprzenikliwa ciemność. Ocknąłem się dopiero na szpitalnym łóżku. Nade mną wisiało pełno popodłączanych kroplówek. Czułem się strasznie obolały. Miałem wrażenie, że cała moja skóra płonie żywym ogniem. Moje ciało pokrywały liczne ślady silnych poparzeń. Zapach spalonego mięsa wciąż gryzł mnie po gardle. Lekarze nie chcieli mi nic powiedzieć. Nie mówili, co się stało i jak mnie odnaleziono. Okres rekonwalescencji trwał bardzo długo. I chociaż minęło wiele lat, wciąż nie odważyłem się spojrzeć w lustro, w obawie przed tym, jak teraz wyglądam. Jednak nie to było moim największym problemem. Najgorsze były krzyki. One już nigdy nie miały mnie opuścić.
Podziękowania dla sponsorów odcinka Luny Lovegood oraz Emilii Łażewskiej. Patronami Mystery TV są Sandra Polak, Aleksandra Lazar, Magda Przybyła, Jakub Komorowski, Marcin Pielak, Patryk Piekarski. Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału Mystery TV Studio lektor.pl. Scenariusz Maciej Morkmann Zygmunt. Czytał Jakub Rutka.